Mateusz Kubiszyn ostatnio zabiera głos i mówi, że jeżeli Michał Pasternak chciałby z nim walki w Gromdzie, to przede wszystkim musi zawalczyć w turnieju, wywalczyć sobie tę pozycję, bo to, że ktoś jest znany, to nie znaczy, że przyjdzie do Gromdy i od razu dostanie pas, walkę o pas mistrza. Chciałem zapytać, czy Mariusz Grabowski myśli podobnie, no i w ogóle, czy to nie jest tak, że ten temat Pasternaka w Gromdzie z Kubiszynem nie jest już tematem zamkniętym?
No wiesz, no tutaj akurat się z Mateuszem zgadzamy i tak jak mówiłem wcześniej, tutaj ci zawodnicy wszystko wywalczyli i, i czasami, że, że my się podśmiewamy, że po prostu nagrywamy sobie filmiki, wy, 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 podajemy sobie albo się wypowiadamy jeden o drugim, to jest jedno, a albo mówienie ktoś, że ktoś był jakimś mistrzem jakiejś, jakiejś federacji, której, której tak naprawdę nie ma i wszyscy o niej zapomnieli, no to wiesz, no to nie tędy droga, bo, bo wiesz, tak, tak, tak samo jakby w Gromdzie ktoś powiedział, no bo ja wygrałem turniej, no tylko, że musisz wziąć to pod uwagę, że, że wygrać turniej na początkowych Gromdach, a wygrać turniej na, na ostatnich Gromdach, to jest dwie różne, dwa różne światy. I dlatego, dlatego to jest różnica, tym bardziej, że u nas, u nas musiałeś, musiałeś przejść tą drogę do pasa. U nas, tak jak powiedziałem na początku, my nie rozdajemy tego pasa na lewo, na prawo. Jak ja teraz widzę te federacje, które robią tak, że one robią drugą galę albo pierwszą galę i tam już walczysz o pas, no to jak możesz wyłonić kandydata do walki o ten pas, jak on nigdzie tam nie walczył? No tak samo tym bardziej tutaj w przypadku, w przypadku czy Pasternaka, czy, czy innych zawodników. No, no, no ciężko by było, żeby kogoś bez walki w Gromdzie wstawić, wstawić o walkę, walkę o pas. No, no nie ma takiej możliwości, no chyba że to by był zawodnik z U F C, który naprawdę by, by miał, by miał na, nazwisko i nie wiem, y, zakończył karierę i przyszedł i powiedział, że mam, mam ochotę walczyć, bo mi się Gromda i, i Federacja Gromda podoba i ja zawalczę pas. No to wtedy byśmy mogli rozważyć, ale, ale nie w przypadku takim, że ktoś pierwszy, lepszy z ulicy mówi, że on tam gdzieś był mistrzem jakiejś federacji i on będzie walczył, walczył tutaj z naszym mistrzem. No, no nie, no bo ja powiem tak, z szacunku nawet dla tych chłopaków, bo, bo wiemy, czasami jest jakaś taryfa ulgowa w przypadku niektórych zawodników, którzy nawet nie walczyli, nie walczyli w turnieju i, i tego turnieju nie wygrali, no ale widzimy, jak oni się wspinają w tej drabince nawet ekstra fightów i jakie toczą walki. I tutaj nie ma wybierania, że, że wiesz, ktoś będzie sobie wybierał takiego czy takiego. No tutaj nie ma. Dlatego mówię, no tutaj, tutaj w tym przypadku walki o, o, o pas, o pas na pewno nie ma takiej możliwości, żeby ktoś przyszedł, bo jest znany, nie wiem, z freak fightów, czy znany z innej organizacji, takiej drogi, drogi na, na skróty tutaj w Gromdzie nie będzie. Jeśli, jeśli by miało się coś tak wydarzyć, to naprawdę to musiałby być wybitny zawodnik i na pewno z wybitnej federacji, która, która po prostu stanowi o sile na świecie, ale na pewno nie, nie tutaj u nas tam w Polsce, czy, czy jakieś podrzędne gale.